Siemano, z tej strony D I I M dwa i dziś chciałem pokazać wam, co przyszykował Metin dwa S G, czyli Singapur, swojego szesnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, czyli ponad czternaście dni temu, jeśli ktoś dobrze pamięta. Wiecie co? Ja wiem, co mo-, czego możemy się naprawdę teraz spodziewać w nadchodzących miesiącach, tygodniach od G F-u. Jak pewnie już niektórzy z was zaczynają czytać, co tutaj jest napisane, ale kilka rzeczy, które już mamy na P L-u, można wykreślić. Ja to wziąłem sobie do translatora, żeby było łatwiej pokazać to wszystko, bo pokazałbym po angielsku, to niektóre rzeczy by były mało, mało zrozumiane dla niektórych, znając życie. Jedyneczka. Boksy początkujących, czyli nasze skrzynie ucznia, dziesio-, pierwszy, dziesiąty, dwudziesty, dziewięćdziesiąty level. Nie wiem, na setny też jest? Kolejny punkt, dodanie szóstej umiejętności dla wojowników i ninży. I dodatkowo na poziomie sto piątym możecie zebrać około dwadzieścia cztery procent punktów doświadczenia, aby czytać po prostu książki. Czyli możecie wbić sto pięć plus dwadzieścia cztery procent maksymalnie. Hello! Dodali szóstego skilla, a jak ktoś nie wie, jak wygląda szósty skill, tu macie okienka do szóstych skilli, które były u mnie już pokazane kilka lat temu. <laughs> No. E... Zmieniono aqua, smok, smok, aquarium. Pokój jest teraz lepszy i sto procent stałe. Za cholerę nie wiem, o co tutaj chodzi. Naprawiono brakujący K M przy zakupie mapy. Zmianie ma-, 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 naprawiono. To też niestety nie wiem, co to jest, nie mogę wam powiedzieć, ale poprawiono słabą odporność, przykry błąd, który sprawia, że nie wydarzy ogłuszenia lub jest... To ja też wolę chyba po angielsku to sobie patrzeć tą stronę, naprawdę, ale coś, co mnie naprawdę e, zdziwiło. Dobra, naprawiono błąd z polimorfem, już po kolei będę leciał. Aura miecza i czarowane ostrze. To już u nas było dawno, ale dodano sprzęt C, czyli sprawdź. Żądane, możliwość od trzydziestego poziomu. A wiecie, co to jest? Już wam pokazuję. Otworzyło się, otworzył się obrazek. Każdy z trzydziestym poziomem może do ciebie podejść i zobaczyć, co masz w ekwipunku. To ja już widzę, jak to teraz będzie wyglądało. Każdy, kto stoi w M jeden, będzie zdejmował ekwipunek. Chyba że to jest po prostu trzeba, żeby zostało zatwierdzone przez drugą osobę. Może też tak, tak być. Bo jest napisane, napisane, że żądanie od po-, nie no, może chyba żądanie trzydziestego poziomu, nie od. Nie wiem, czy tutaj będzie jakaś możliwość, wiecie, sprawdzenia co i jak. Mm, poprawiono nagrody z dwóch misji. Niestety nazw nic mi nie mówią, ale usunięcie konieczności wykorzystania but...
Hmm. Ale na przykład wdrożenie języka pierścieni, który już na P L u był, chyba że to zupełnie o coś innego chodzi. Rozkminiam dalej, że nigdy więcej dziesięć minut, czyli zlikwidowanie limitu czasowego przy zmianie bonusów, też jest fajną sprawą dla niektórych i wiele innych mniej ważnych poprawek, które tak napisali. Chyba najważniejszą z tych to są właśnie te, które tutaj napisali, czyli dodanie szóstej umiejętności dla wojownika i, i, i ninja. Hardcore, co? I kolejne rzeczy, które mnie bardzo mm, budują, bo naprawienie magicznej premii do ataku. Wreszcie ktoś o tym pomyślał, bo magiczna premia do ataku zawsze była e, tą premią gorszą. B M i te inne klasy magiczne, B M, szamani, mieli po prostu ciężko. Mm. Tak, zmieniono bonus duch, kamień, magii od max S P do magicznych punktów. Niewiele mnie to mówi, niewiele mnie to interesuje. Mam chociaż B M, ale nie będę tego używał. Dobrze, wdrożenie Ice Dungeon, czyli naszego Ice Dungeona, którego już mamy na P L u od dosyć dawna, z tego co mi się wydaje. I wdrożony system kamieni. To wszystko było w połowie sierpnia zrobione, tak żeby nie było. A, i dodano nowe, nową muzykę. No, kamień, smok, system. Ale dzisiaj bardzo po polsku mówię, prawda? No to więcej wszystko, co tutaj mamy pokazane. Fire Dragon. Aha, nie ma jeszcze artykułu. Okej, wybaczamy. Nemerę stra- w strażnicy. No to znamy już wszyscy to, prawda? No, tutaj no to jest pokazane, co musimy, że musimy hmm, otworzyć tego, tą pieczęć. Tutaj. I tu mnie bardzo zawsze zastanawiało z tym... E, zabij wszystkie potwory, zabij wszystkie potwory. Musi by iść ninja lub szaman. Nie, najlepiej szaman, bo tu jest tylko mag. Aha. No, czyli najlepiej mieć szamana ze setnym levelem. A tutaj jest w ogóle napisane, że jest od setnego poziomu? Um. Nie, tutaj jest tylko na poziomie dziewięćdziesiąt plus. Czyli rozumiecie, oni tutaj obniżyli ten pułap, no Google spadaj, um, setnego do dziewięćdziesiątego poziomu, co jest chyba wielkim plusem tak naprawdę dla niektórych. Dla mnie też to by było wielkim plusem, ale no już. Um. Chyba najgorsza rzecz, zmniejszenie heal obrażenia umiejętności, czyli zmniejszenie skilli, siły skilli u healera. Co jest dziwne, bo to nie są zbyt duże liczby. No i tutaj zmniejszenie oczywiście nasza, nasze M trzy, nie, to jeszcze inaczej wygląda.
Coś nie rozumiem. Czyli co, yy, wszyscy gracze Pandemia zostali przeniesieni. A, rozumiem, zostali... M jeden zostało zlikwidowane czerwonych. No rozumiecie, czyli mogą przenosić wszystkich nagle z jednego królestwa do drugiego, jeśli chcą zamknąć. Czyli tak u nas mogłoby się zazwyczaj stać z chujnią, czyli z prywatnym. Czyli tak naprawdę serwer y, globalny zlikwidował jeden z jedno z królestw. Czyli mamy teraz dwa królestwa na S G. A, no teraz jeszcze, że każde konto, które nie ma piętnaście dni w tym, tym, dostanie takiego maila. No wróćcie do nas, chodźcie do nas z waszymi pieniążkami. Ja też wam teraz będę mówił, nie oglądałeś mnie więcej niż czternaście dni, no chodź, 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 chodź. Yy, tak. Yy. Patrzcie, pokazali, jak wyglądają ich narzędzia. Nowe, nowe wiki, tak, tak, tak. No i tyle, no. Czyli widzicie, no, szósta aktualizacja do wojownika i do... O, co tu mamy? To może wam powiększę, żebyście całe widzieli, jak to wygląda. Panie, powiększ się, powiększ się, już prawie... O, dobra, tak nie zostanie. Panel G M A. No, fajnie to wygląda. Nasi G M-owie mogą popatrzeć, jak można pracować. Hmm. Co to jest za cholerstwo? No, fajna sprawa tak naprawdę dla nich. Red Kung Fu Rub. Nie wiem, co to jest kompletnie. No, proszę, proszę. Let, last play. Jest pokazane, kiedy ostatni raz się logował. Fajna sprawa. Ale wiecie, że się dzielą w ogóle z czymś, czymś w ogóle takim z normalnymi użytkownikami, tak? U nas to jest to wielka tajemnica, jak wygląda system. I tutaj wiki jeszcze pokażę więcej. No, powiem tak, jeśli tak może być też na P L-u, bo to jest ogólnie aktualizacja taka główna od Webzenu i Miru, którą dostarcza do naszych tych, tych, tych. No jak wiecie, boksy każdy już u nas ma. Nie każdy, tylko ci nowi.
Szósta umiejętność, coś zupełnie nowego. Eee, naprawienie aury miecza i zaczarowanego ostrza na polimorfii, to już mamy od dawna. Dodany sprzęt C, czyli widzimy, co tam mają w ekwipunku. To mnie się trochę nie podoba, będę chodził bez, ekwipunku, bez ekwipunku albo kupię sobie taki na pierwszy level, takie chamskie. Plus dziewięć. O, i tu jest bardziej czyto, czyto, czytelna wiki u nich nawet, tak mogę powiedzieć. Event. Kalendarz eventów. E, no, mm, wrzesień. Czyli widzicie, ile oni mają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem O X-ów. Nie wiem, co to jest Olympic Game. E, tu jest czy jakiś Vein coś tam. Met, spawn, spawn Metinów dziesiątego mają. Gold Tower. No cholera, no mają po prostu codziennie coś, tak? Nie ma dnia wolnego. No ale no co? No co? My mamy sześć serwerów, siedem serwerów, oni mają jeden, ale dbają o niego jak diabli. A, jeszcze z bonów. Yy. A, to już mniej ważne. No nic, no to co? Czekamy teraz na Pelu na szóstego skilla, na sprzęt C, na naprawienie magicznej premii. I tak mi się wydaje, że jeszcze nowe soundtracki i zmniejszenie obrażeń przez healera. Nie no, Shinso nam chyba nie zamkną. Więc to by było na tyle ode mnie na razie. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, walcie śmiało. Może postaram się odpowiedzieć na nie w jakiś konkretny sposób. A jeszcze by było ciekawiej, niektóre rzeczy macie na przykład, jakie nowości mogą nas czekać w dwa tysiące czternastym czy nawet piętnastym roku u mnie na fejsie, więc tam też was serdecznie zapraszam. To by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, pa pa.